Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Shark Trader z tej strony. Gumiś, Mester Gumiś. Dzisiaj robię analizę GBP PLN. Poprosił mnie o to Mester Gumiś w komentarzach, tak więc dla Ciebie i dla wszystkich, dla całej Polonii na wyspach w Wielkiej Brytanii, tych, dla których ważny jest kurs GBP PLN, robię tę analizę. Tak naprawdę wiele różnych osób poprosiło mnie w ostatnim filmie, w komentarzach o różne analizy i praktycznie prawie każdemu, mam nadzieję, wszystkim odpisałem. Spojrzałem na każdą z Waszych próśb na wykres. Niestety niektóre analizy albo są już na kanale i są wciąż aktualne, albo absolutnie nic tam ciekawego nie widzę. Tak więc <clears throat> dlatego zdecydowałem się, żeby zrobić analizę GBP PLN za inspiracją Gumisia. Tak więc dzisiaj dziękujemy panu Gumisiowi i moi drodzy, zabieramy się do analizy. Przede wszystkim nie rozliczę się z poprzedniej analizy. Czemu? Ano temu, bo jest w trakcie. Jest w trakcie, więc poczekamy, żeby się zrealizowała, natomiast nawiążę do niej, na pewno do niej nawiążę. Ostatnia analiza zrobiona 21 września, kiedy byliśmy tutaj zeszłego roku, praktycznie rok temu. Wtedy to mówiłem o tym, że będą spadki, będą spadki. Tu dokładnie te dwa zielone pola wyznaczyłem. Pierwsze 5,51 lub 5,60. 5,60 było absolutnym szczytem od tamtego czasu. Dla tych, którzy są nowi na kanale, no od września zeszłego roku to przyszło troszeczkę ludzi, więc odświeżę Wam troszeczkę tę analizę. Zobaczcie, tu naszkicowałem wielkie, duże RGR. Wielką, potężną formację z zasięgiem aż dotąd, do 4,50. I jesteśmy w trakcie realizowania się tej analizy. Dopiero co po korekcie odbiliśmy się od setki, tutaj mamy seteczkę W1 i zaczął się wielki ruch spadkowy. Przechodzimy teraz do świeżutkiego szablonu, pamiętając, że jesteśmy w trakcie tego ruchu wynikającego z RGR-a i zobaczcie, właśnie robimy fałszywe wybicie na interwale W1 dwóch bardzo ważnych dołków. To jest multilevel z dwóch minimów miesięcznych, przepraszam, rocznych. Minimum <clears throat> z października zeszłego, no września zeszłego roku i minimum z lipca tego roku. I teraz to fałszywe wybicie, które właśnie się robi, uważam, że ma bardzo duże szanse na to, żeby zapoczątkować korektę tego wielkiego impulsu spadkowego trwającego od września tego roku.
Przechodzimy teraz pięterko niżej <clears throat> i jeżeli ten impuls stanie się faktem, przepraszam, jeżeli ta reakcja, to fałszywe wybicie stanie się faktem i pójdziemy do góry, to ja widzę tutaj dwa miejsca do dołączenia do tego trendu spadkowego, ponieważ cały czas aktualne jest to RGR, o którym tutaj mówiłem, które tutaj pokazywałem. Ja je pokażę może na wyższym interwale, będzie bardziej widoczne. O, już Wam pokazuję. To RGR. Moim zdaniem w tej chwili tak naprawdę rozchodzi się tylko o to, żeby w dobrym miejscu dołączyć do tego ruchu spadkowego i właśnie jesteśmy po dużym impulsie. Jesteśmy po dużym impulsie spadkowym i teraz pytanie, gdzie zakończy się korekta? Zobaczcie, średnie już się rozszerzają, dosyć mocno się rozszerzają. Moim zdaniem to nie jest to, co teraz powiem, nie jest żadną jakby argumentem czysto logicznym, czysto rozumowym, to jest tylko i wyłącznie moje doświadczenie, a mianowicie według mnie te rozszerzające się średnie świadczą i ten ruch świadczą tylko i wyłącznie o tym, że spadki będą nabierały tempa. I teraz gdzie, moi drodzy, jest dobre miejsce do dołączenia do całego tego trendu spadkowego? Pierwsze istotne miejsce jest tutaj. Tutaj jest z jakiego powodu? Z tego powodu, że mamy tutaj cross dwóch ważnych średnich z interwału W1. No teraz to jeszcze nie jest cross, ale to niedługo będzie cross. Te średnie z każdym dniem będą spadały, przy czym 50 będzie dużo szybciej spadała, więc gdzieś tutaj w tych okolicach te średnie się zbliżą do siebie, krzyżując się jednocześnie. Jeżeli kurs tutaj dojdzie i pojawi się ładna jakaś reakcja, ładna formacja, coś, co nam pokaże, coś takiego jak tutaj, jak w tym miejscu, co zobaczyliśmy, że zobaczcie, cena ewidentnie tutaj mocno odbiła od tego miejsca. To miejsce tutaj to jest, zobaczcie, czemu ta cena tutaj odbiła? Wróciła po 25 miesięczną i po setkę tygodniową. Jeżeli podobna reakcja tego typu, jak jest tutaj, będziemy mieli w tym miejscu rejon 5,23, to jest bardzo duża szansa na to, że z tego miejsca już zaczną być kontynuowane spadki. Pociągniemy sobie <clears throat> siateczkę FIBO Z samego szczytu aż tutaj i zobaczcie, że ta cegiełka 5,23 i ten cross jest między 38 a 50%. I ten rejon 38-50, ja to zaznaczę, powiem Wam taką cegiełką starszego typu, zaznaczę z jednego powodu, żeby było wiadomo, że ta strefa, o której mówię, jest strefą szeroką. Dlaczego? Ponieważ ja nie wiem, w jakim czasie ten ruch do góry będzie miał miejsce. Nie wiem tego. Dlatego dosyć szeroko to robię. Zwróćcie uwagę, że dokładnie na 38%, czyli tutaj, znajduje się luka, w sensie początek luki, a rynek lubi taką lukę domykać. Czyli to jest pierwszy rejon. Zwróćcie uwagę, że w tym miejscu przebiega <clears throat> linia trendu. Może być jeszcze taka sytuacja, że cena, wszystko zależy od tego, jak szybko będzie się to działo. Może być tak, że jeszcze podbijemy do 5,32, gdzie jest 61% całego tego spadku i może tutaj w tym pierwszym rejonie wsparciem dla reakcji, która mogłaby tu wystąpić, jest właśnie cross. Natomiast na tym drugim poziomie może być linia trendu. Linia trendu, która gdzieś w tym miejscu biegnie. Natomiast pytanie właśnie, w jakim czasie się to będzie działo i gdzie kurs się ewentualnie z tą linią trendu spotka. Jeżeli chodzi o target, to nic absolutnie się nie zmienia. Cały czas aktualny jest target <clears throat> tutaj z tego RGR, czyli okolice 4,50, 4,60. Ja to nastawię tutaj, żeby to było tak ładnie, tak jak powinno być na każdej analizie, ale tak naprawdę jest to poziom z poprzedniej analizy, więc już to wyznaczam. O, w ten sposób, żeby było precyzyjnie, dobrze, w tym miejscu, elegancko. To już zabieram. 4, okolice 4,50, 4,60. Na pewno, jeżeli będziemy się tu zbliżali, tu się będzie dużo działo, z pewnością rynek odkryje przed nami karty, jakieś kolejne harmoniki, które będą się rysowały. Wtedy będziemy doprecyzowywali. Wstępnie 4,57, po prostu podtrzymuję wcześniejszy target, a ta analiza tak naprawdę jest tylko informacją o tym, <clears throat> w jaki sposób po dobrej cenie dołączyć ewentualnie do tego trendu spadkowego.
Panie Gumisiu, mam nadzieję, że się Panu analiza spodobała, nie tylko Panu, ale również wszystkim wyspiarzom i wszystkim ludziom, dla których kurs waluty brytyjskiej w stosunku do polskiej złotówki jest ważny i istotny. Bardzo Wam wszystkim dziękuję za uwagę i czekam na kolejne propozycje w komentarzach. Słuchajcie, piszcie, może chcielibyście, oprócz tego, żebym tylko robił analizy, może chcielibyście, żebym jeszcze o jakichś innych ciekawych rzeczach z zakresu tradingu opowiedział. Jeśli tak, dajcie znać, jeśli to będzie coś, na czym się znam, a troszeczkę przez te 17 lat już liznąłem tradingu, więc jest spora szansa, że będę miał coś do powiedzenia. Więc napiszcie i może jakieś inne filmiki też dla Was będę robił. Tyle jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Bardzo gorąco dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia, mówił Shark Trader.